Witam wszystkich, Mateusz z tej strony, GPreptiles. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam kolejną już owulację. Jest to numer 4 bodajże. No i tutaj mamy samiczkę yellowbelly 100% het Clown, którą łączyłem z Pastel Clownem, czyli dokładnie to samo łączenie, co robiłem w zeszłym roku. No i w zeszłym roku udało mi się trafić pastel yellowbelly Clowna samiczkę, którą sobie zresztą zostawiłem. Więc mam nadzieję, że uda się powtórzyć rezultat. Zobaczymy. No, oczywiście zdążyła narobić przed owulacją, także widać tutaj ładnie wciągnięty ogon. Tutaj mamy całe zgrubienie to, czyli gdzie cała owulacja się odbywa. Także dobra, nie męczę jej już więcej. Mam nadzieję, że krótki filmik Wam się podobał. Raz jeszcze yellowbelly het Clown do Pastel Clowna, także miejmy nadzieję, że jakieś fajne clowny wyjdą. No dobra, lubcie, subskrybujcie i